Pani Anna Gałaszkiewicz, NOTUS Finanse. Witamy Pani Aniu.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Witamy serdecznie. Dzisiaj spotkanie. Dlaczego spotykamy się, Pani Aniu, dzisiaj? Akurat końcem roku.
Akurat Mikołaj, tak? Dziękuję bardzo.
A skąd ten Mikołaj?
<laughs> Od pani z Remaxu.
<laughs> Był u nas dzisiaj Mikołaj i Pani Ania podobno była grzeczna, ja tak słyszałam, i dlatego Mikołaj przyszedł do Pani Ani. Grzeczna Pani była?
Podobno tak.
<laughs> Podobno na pewno.
Pani Marto, spotykamy się ze względu na dużo zmian zachodzących na rynku kredytów i na rynku nieruchomości, tak? Informacje, które otrzymałam od pani, były bardzo interesujące.
Bo najpewniejszą stałą jest zmiana, tak?
Tak. I najlepiej inwestować w nieruchomości.
A no to się akurat zgadza. <laughs> A jeżeli inwestować w nieruchomości, a nie posiadamy środków finansowych, to...
To należy skredytować i zgłaszać się do NOTUS Finance.
Brawo, drodzy Państwo! Ja z Panią Anną już na poważnie całkiem dzisiaj rozmawiałam. Wiele zmian w związku z Nowym Ładem i po naszym spotkaniu uzgodniłyśmy, że 20 grudnia spotykamy się z całym naszym zespołem, abyśmy się zorientowali, jakie nowości pojawiają się na rynkach kredytowych.
Tak.
Dlatego bardzo serdecznie ponownie będę zapraszać i witać w naszym biurze Panią Annę. Będzie Pani u nas?
Super. Będę oczywiście. Dziękuję ślicznie.
Zapraszamy do współpracy z NOTUS i RE/MAX DUO.
Finance?